Cześć, witam. Tutaj kolejny odcinek z cyklu Minecraft na przeglądarce, o ile się nie mylę. Przeglądarce. Tak. Tu się zakryję, bo to jest tylko wejście do góry. Jezu. Czekajcie. Dokończę to zaraz mojemu koledze, będę musiał coś napisać. Tak, pozdrawiam mojego kolegę Michalisa. Oczywiście jego nazwiska nie zdradzę, bo wiadomo, nie każdy chciałby być w moim filmie. Może kiedyś będzie odcinek specjalny, co mój kolega będzie w moim filmie, ale zobaczymy jeszcze. Dobra, ja na razie włączę pauzę. Zaraz się widzimy. No dobra, już jestem. Nie, tam nic ważnego. No tam coś chciał, ale nie wiem czego. No, wiedziałem, że teraz nie mogę, nagrywam. No, jak widać, strasznie wolno, straszne lagi są. O, owca. Owczyśnie. Jezu, nie mam tego. Jak ja mogę? Ale ja... Idę ogolić owce. Nie. O Jezu. Zamknij się, krowo. Mało hojna ta owca. Tylko jedno, ale przynajmniej żyje, nieważne. Jakoś idzie. Czekajcie, zobaczę, czy się nagrywa. A, nagrywa się wszystko w porządku. No, coś zepsułem. A nie, dobra, działa. Tu, albo tam. Będzie chyba tu, ale tego sam nie wiem. Będzie piwnica. Tak, piwnica, gdzie są mroczne rzeczy. Chyba mroczne. Nie, na stówę mroczne. Jezu, jak ten kilo wolny. Wezmę sobie mój ze złota. Złoto. Złoto najszybsze, ale najszybciej się kończy. Dobra, pokopiemy. To będzie magazyn. A się na razie nie odzywam.
Okej, idę zrobić skrzynki. Ciekawe, ile mam drewna, bo sam tego nie wiem dokładnie. Ale dobra, drewno drewnem, oczywiście bardzo potrzebne. Zrobię sobie na razie tylko 5. No dobra, no niech będzie 6. No nie, nie będzie 5. 5. 5. Jeżeli słyszycie moją myszkę, to przepraszam. Jeżeli coś tam słyszycie w kuchni, to też przepraszam. Ale to już nie moja wina. Oczywiście to nie moja wina. Gimme, gimme, gimme. Oj, tylko dwa drewna mi zostały. Dobra, zrobię sobie płytkę naciskową. Bo jakżeby nie. Teraz, ojejaj, i dlatego nie lubię, nieważne, potem się to załata, nie chce mi się teraz. A może mi się chce. Okej, załatane ładnie. Okej, nie powinno teraz się nic stać. To jest fajne, można tą skrzynkę otwierać, a tą też można. Bóg. Nie wiem, czy tak się da w tej... LOL. O dobra, to sobie tak położę. Bardzo ciekawe. Góra. Teraz też jedna tutaj pójdzie. No i dobra, mamy magazyn. Tutaj będzie jedzenie. Grzyby, takie rzeczy fajne. Dobra, to jest. Tu będą części z mobów. Ja, nie, to jest część z mobów. To. To bardzo chcę. Dlatego, że sobie zrobię TNT, ja będę mieć osandy. Czekajcie, coś moja mama ode mnie chce. No dobra, zaraz już będziemy kończyć, dlatego że to już widzę, że już to trwa prawie 6 minut. A ja tylko 7 nagrywam. No dobra, mamy magazyn. Co jeszcze można zrobić? To, co zrobiłem na farmę, nie za bardzo działa, ale to jest fajne. Schodki. Dawno nie popisywałem się. Pokażę wam mojego innego serwa, też bardzo fajny.
Którego ostatnio w nim zginąłem chyba. Chyba. Aha, jestem bez niczego. To jest mój safe. Tam u góry jest portal do Netheru. Łóżko. Glowstone. No, tradycja. A tutaj szklarnia. Tak, szklarnia. Szklarnia, tu jest woda, tutaj są nasionka. Oczywiście ten to, który bardzo potrzebuję, ale tego sand, który bardzo potrzebuję, ale niestety tego nie mam. Jestem bardzo, bardzo zły. Ja. Bardzo szybko mówię. No dobra, już będziemy kończyli. Pokażę, zakończę na tym serwie. To jest mój serw, to jest moje łóżko, tu, a tam na dole jest jaskinia, nie wiem, po co ten czerwony torch. A wyjdę sobie na zewnątrz, tutaj nic. Tu jest strasznie dużo dziur, bo kombinowałem, żeby fajną pułapkę tutaj zrobić, ale naprawdę tyle mi to czasu zajęło. Tyle czasu, tyle pracy. Dlatego, że chciałem, żeby piston się otwierał, jak zombie przechodzą. A bardzo trudne to było, naprawdę. Też drzewa bardzo potrzebuję w tej grze, bo już tutaj mi się naprawdę kończą. Moja stara baza. Nie, no lubię ją po prostu. Dobra, ja już będę kończyć. Do zobaczenia w następnym odcinku, oczywiście trzecim. Cześć, pa!